Cześć, siemaneczko widzowie. Dzisiaj nagrywamy sobie mm, S S O, bo no, jak mi się chce, tak mi się nudzi i tak sobie oglądam. I najpierw wrzucę kiedy indziej, bo nie mam na razie czasu robić jej, więc no. I dzisiaj porobimy kilka zadanek. Ale zanim to, to ja najpierw muszę jeszcze zmienić sobie konia, nie? Na, bo tego na razie trenować nie będę. On sobie trenuje później. Dzisiaj będziemy trenować trzepoczące życzenie, nie? Więc no. Dlatego trzepoczące życzenie przenosimy tu, bo tu mam konia, którego trenuję, tu są konie wytrenowane już, a no. Z Brave trzeba zdjąć wszystkie te szpargałki. Poczekajcie, zaraz do was wracam. Dobra, jestem już na trzepoczącym życzeniu. I no, bardzo mi się on podoba ten koń. Um, pewna osóbka, która wiem, że raczej oglądasz ten film. Tak, trzepoczące życzenie jest nazwane twoim imieniem w pewnej grze. Chłe, chłe, chłe. No, a teraz yy, robimy sobie szybki outfitik, nie? I zaraz do was wracam z opcją pierwszą. No to tak, opcja pierwsza to jest takie ogłowie, takie siodło i taki, no, jak on się, mm, czaprak. Kut taki, takie stópki. No, to jest opcja pierwsza. W ogóle czekaj, czy to ma taką pożę swoją? Uuu, maluch specjalny. Zapombiście. Dobra. Wracając. Yy. Boże, co ja chciałam? Dobra, to jest opcja pierwsza. Yy, jakby będzie pięć opcji outfitów. Ja na razie sobie wybiorę swój, a później wy w komentarzach będziecie głosować, który outfit chcecie. I ten outfit, który wybierzecie, będzie outfitem właśnie do trzepoczącego życzenia i będę właśnie na e, Flutter Wish jeździć właśnie w tym outficie. To teraz drugi outfit. Tutaj outfitik drugi. Proszę bardzo. No. I teraz outfit trzeci. Outfit trzeci, co moim zdaniem w ogóle nie jest ładne, nie? Ale może to przegłosuje i ponad wygrania. Chociaż wątpię.
No i nie mam więcej outfitów w szafie, więc niestety nie mam jakby więcej rzeczy, które, z których mogłabym zrobić outfit pasujący do tego konia. Chociaż czekajcie, może uda mi się coś zmajstrować. Mm. Gdzie jest takie czerwone wszystko, co ja z tego outfit miałam? Było takie jedno. Chyba było to. Kwadraczek to był red. I tu była taka jedna. To było to? Nie, to nie było to. To? Nie. To? Nie. To? Hmm. Nie, dobra, wiecie, nie mogę znaleźć tego starego outfitu drugiego, więc wracam do was za chwilę. Ja już do was wracam z trzepotem. I idziemy teraz po... What the fuck to jest? Nie patrzyłam, jak go kupowałam, to nieważne. Ale to idziemy na kuchnię. To był ten kupony. O, dębowany ma fajny. To będzie trzeba jeszcze przetestować w Dobra. Teraz szybko sprzątamy dom. Żebym był szczęśliwy. Karmionko. Żółw. Popisionko, poziomko. Stonko. I wod... Wojonko. Dobra. Zajebiście. Dobra, teraz zobaczymy sobie tutaj szybki bieg, szybki cwał, szybki szybki cwał, nie. Fajnie on cwałuje. Ma fajny szybki cwał, tylko szybki bieg jest taki dziwny, że tak powiem. No. Dobra, to na razie dzisiaj sprawdzimy, jakie są zadania. Kuźwa, jakie ładne outfity z tego będą, ty. Ej, będę kupować, będę kupować, no. To jest pewne, będę to kupować. E, teraz tak. Kuźwa, ja to kupuję. Nie, ja to kupuję. Ja to kupię jeszcze kiedyś, ale nie na razie, bo stawiam syn na tęczowe święto. No. P P P. Pięknie.
Nie. Nie chcę zwierzaka. Dobra. Teraz szybko. Czekajcie, trzeba sprawdzić mój klub. Ja mam klub. A, Boże, mam niedorozwinięty klub jeździecki zwany... Nawet nie wiem, jak on się nazywa. Wild Owls Army. Dobra, miałam rekrutację zrobić, ale coś mi lekko nie wyszło. Nie jest. Dobra, robimy zadanka. Wiem, że tablica obowiązków nie jest najbardziej ekscytującą rzeczą na świecie, ale jeśli chcesz doświadczyć prawdziwego życia na ranczu, to warto do niej zajrzeć. No, to idziemy zajrzeć do tej całej tablicy. Do Kreuzota. O, tu, tu jesteś. Bla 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 bla. Bla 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 bla. No. Bla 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 bla. Dokładnie, powiedział bla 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 bla.
Lol.
Gary Golden zostanie z nami na kilka tygodni. Zajmuje się sprzedażą produktów rzemieślniczych. Chcesz go poznać? No chętnie. Znajdziesz go dwa kroki stąd. Chodźmy do niego. Jakie dwa kroki stąd? Gdzie on jest? Gdzie on jest na Rzeczpospolitą Obojga Narodów? A, tu jest! Debil jeden. O, cześć! Cieszę się, że udało ci się do nas dołączyć. Mam kilka produktów rzemieślniczych, które przydadzą podczas twoich przygód. Jeśli przyniesiesz mi sromotniki złota, chętnie się wymienię. Nie no, ten głos był piękny. Po prostu piękny. Pewnie się zastanawiasz, skąd wziąć złoto, prawda? Jeśli interesuje cię wydobywanie, mogę się... Dobra, nie chcę mi się bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. No. Boże, brat mi do pokoju wparował, kit w stronie się brat. Rozmawiałeś z kimś? Boże, już burza. Ja chyba słyszę, że z nikim nie rozmawiam. Dobra. Mm, mam tę gorączkę złota. Całą zrobioną już. Lecimy odebrać sobie moje nagródki.
Tak?
Co musisz, Kornelia? Chcesz zająć się wydobywaniem złota? Nie, dzięki. Nie chcę. Mm-mm. Dobra, a teraz patrzmy, co tam ma do zaoferowania. Eee, nie, dzięki. Mm. Zobaczmy, Lace. Zobaczmy. No jest jaki fajny kurak, ale nie, nie mogę, nie, dzięki. Za drogi jesteś, kuraku. O Boże, zadania muszę do niego zrobić jeszcze. Dobra. Hej, Korea, to jest znak czeki, które to sprawdziłem na pewno. Dobra, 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 dobra. No i teraz się dwa. Bla, bla, bla. Kurczak kurczaki. Dobra, teraz szybko ranek do Lisy. Syrisy, albo nie, tego, Josha. Jaka Josh. Jak leci Korea, poznaj naszego byka. No, i co ja mam z tym bykiem zrobić, co? Wskoczyć na niego? A, nie dogonisz mnie, nie dogonisz mnie. Ła, ła, ła. Czy on właśnie... Co jest? Aha. Pokonałam tego byka, wypraszam sobie. Mhm. Dobra. Chwileczkę, gdzie to było Nart Pospolitą? Dobra, tam, tam lecimy, lecimy, lecimy. Nie, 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 śpimy. Dobra, jeszcze raz trzeba tego byka zrobić. A nie, ja już tego byka porobiłam. A, a, mówiłam. Mówiłam, że porobiłam tego byka. No, no, no. I co? Głupi mam teraz, głupi mam teraz. Do robota, to było niebezpieczne. Ten byk nie zawaha się. Żeby postarać się o ciebie twojego konia. E, musisz zachować ostrożność, gdy znajdziesz się w pobliżu tego wyczulonego zwierzęcia. Nie sądziłem, że tak szybko się zgodzisz. Zawsze robisz wszystko, co ludzie cię proszą. Tak. Dobra. Halo. To ulubione. Dobra, lecimy. Aha. Przepraszam.
Ano?
Ja tego byka pokonałam. Eee, zastraszacza. Dobra, Lisa, pokażę ci kilka miejsc, które warto zobaczyć w wolnej chwili. Dobra, tu jesteś.
Mela?
Gdzie ona jest do jasnej Polski walczącej? A, tam, dobra. Tu jest. Ta Polska. Gdzie ona jest ta Polska walcząca? Jakoś gdzieś dalej ona jest? A, bo ona jest w tańcu wiejskim, czy co to tam jest. To jest stary pa- parkiet. Nie obchodzi mnie stały, dobry parkiet. Lecimy, nie śpimy.
Psa.
Tutaj również znajdziesz weterynarza, który zajmie się twoim psem. A mnie to nie interesuje, że jakiś weterynarz.
Psa.
Dobra, pokaż mnie, co to tam jest jeszcze. Z dala od rancza, Penny, Henrietta, zaganianie, Carl Peterson. Scott jest niespokojny. W ogóle, wiecie, gdzie znaleźć Scotta? Bo już próbowałam, już go szukałam tego Scotta całego, ale go znaleźć nie mogłam, nie? Idzie, jeździłam po całym New Greenbayu i nic nie ma Scotta. Żadnego śladu Scotta. Scotta, tego głupiego kota. To nie było śmieszne, to nie było śmieszne. Dobra, a tak będę to na teraz na Scotta. Wiecie, gdzie jest ten Scott? A jak wiecie, to piszcie w komentarzach. Ja lecę tutaj teraz do tego takiego miejsca, tam gdzie jest task. Gdzie widziałam tam tego taska. Nie wiem, czy to jest task, to może być tego na pewno, więc teraz wychodzimy, dobra. Teraz mój kotek biegnie obok mnie. Kocham kotki. Czekaj, czy to jest Scott? Scott, Scott, Scott. To jest Scott. Jack, cześć Scott. Scott jest niespokojny. Cornelia, ile wiesz o Jacobie? Prowadziłem dokładnie dochodzenie. Nie interesuje mnie to, nie interesuje mnie to, nie, nie inter... To... No. Dobra. Ciekawe, co się sobie żartujecie. Się... Za szybko tego i nie mogę mu powiedzieć. Kurczę. Dupa. Blada. Rancza, twój komendę. Chyba wiesz, znasz mnie? Mhm. Znasz mnie, Yeti z tobą szukałam. Masz na myśli? Słuchaj, dobry ze mnie człowiek. Nie chcę cię doładowywać. Widzisz te skrzynie jakieś tam gówniane. Dobra, nie, nie czytałam tego. No. Dobra, to to jest taki przedznak. To pewnie będzie Drugi odcinek. A zaraz już kończymy odcinek, to tylko sekundkę. Zaraz już kończymy odcinek, więc sobie się pożegnać w fajnym miejscu. I zrobić najpierw gonitwę z wilczkiem. Kocham gonitwy z wilczkiem. Biegnij, biegnij. Nie wiem, z drugiej, drugiej też. Aha, mówiłam. No dobra, to tyle na dziś. Do zobaczenia. A nie, jeszcze miałam zobaczyć, jak hamuje ten horse. Dobra. No. To teraz. Do zobaczenia. Na